osiemdziesiąty ósmy przyjazd do wizyta na, w Chinach. <clears throat> Ze względu na to, że mieszkam na Tajwanie, to to bardzo krótka podróż. Tutaj jakby się do Niemiec jechało, albo nawet w sumie bliżej, no bo jak samochodem to z Warszawy do Berlina nie wiem ile się jedzie, z pięć godzin. Tutaj się leci w sumie tyle samo, ale do Szanghaju się leci krócej, no nieważne. Patrzymy na to, że infrastruktura, wszystko wygląda bardzo ładnie. I na pierwszy rzut oka człowieka, który przyjeżdża tutaj sobie w podróż służbową na tydzień, to wszystko wygląda pięknie, bo są ładna plaża, ładne ulice, budynki, samochody. Wszyscy są szczęśliwi. No ale potem popatrzy na, na to, że tutaj jest miliard dwieście, miliard trzysta milionów ludzi. pięć procent jest bardzo bogatych, czyli to sześćdziesiąt milionów ludzi. Do tego jest dziesięć procent klasy średniej, czyli to jest w sumie dwieście milionów ludzi, trzysta milionów ludzi razem z bogatymi, którym się żyje bardzo dobrze. No ale zostaje miliard, którym się nie żyje dobrze. Z tego co wiem, to sześćset do osiemset milionów ludzi w Chinach żyje poniżej progu ubóstwa. <clears throat> Problem polega na tym, że oni kiedyś tych ludzi z ubóstw-, w ubóstwie mieli dużo więcej i oni wyszli e, i są, żyją sobie dostatnie. No ale ten trend się zmie-, zmienił, bo ci ludzie z ubóstwa już nie wychodzą, a ci, co zostali klasą średnią, coraz ich więcej, którzy, e, którym, e, no, zostają biedakami. Eksport się kurczy, co prawda najgłośniej w mediach jest o, o tych, o cłach zaporowych ze Stanów Zjednoczonych, no ale eksport do Stanów to chyba tylko pięć procent, mimo że to jest łatwy biznes, bo się robi duże ilości, się pakuje w kontenery, nie jak w Europie. Europa jest większym rynkiem, <clears throat> znaczy nie rynkiem, tylko jest więcej ludzi w Europie, pięćset milionów razem z Wielką Brytanią niż, niż w Stanach Zjednoczonych, gdzie jest trzysta pięćdziesiąt milionów, ale, no ale we Francji i w Niemczech się kupuje inne produkty niż w Teksasie i na Florydzie czy na Alasce, więc do Stanów się wysyła <clears throat> takie same produkty dla trzystu pięćdziesięciu milionów ludzi. Do Europy jest ciężej. Eksport idzie w dół. Miał go zastąpić rynek wewnętrzny, ale nie zastąpia, dlatego że ci ludzie mieli pracować za niską pensję. No i ci, co dorobili się, to już się dorobili i ten rynek nie idzie w górę, więc dużo firm plajtuje. Poza tym jest jeszcze <clears throat> wiek produkcyjny. Większość, duż, nie wiem czy większość, ale bardzo duża liczba mieszkańców Chin to są ludzie powyżej pięćdziesiątego roku życia, którzy nie, nie bardzo szybko udadzą się na emeryturę. To jest związane z tym, że była polityka jednego dziecka. Po drugie, Teraz z tą obecną sytuacją ekonomiczną coraz mniej ludzi decyduje się na dzieci. Potem mamy korupcję, mamy te takie olbrzymie firmy typu Evergrande i jeszcze druga, nie pamiętam jak się nazywa, która, która przynosi stratę. No, niedokładnie pamiętam ile proc, ile milionów, czy nawet miliardów dolarów, ale ta sieć szybkich, szybkich kolei, która jest w Chinach, ona też przynosi straty, mimo że to tak ładnie wszystko wygląda, więc e, <clears throat> tu wszystko to jest pięknie, no ale jak się wejdzie w szczegóły, ja byłem w Chinach osiemdziesiąt osiem razy, mieszkam na Tajwanie, mówię płynnie po chińsku, w domu z żoną i z dzieckiem się porozumiewamy po chińsku, to jestem w stanie dowiedzieć się więcej i zobaczyć, jak to wszystko wygląda, niż ludzie, którzy przyjeżdżają tutaj na tydzień albo dwa na, na jakieś podróże służbowe i jedzą w dobrych restauracjach, spędzają czas w dobrych hotelach, no bo hotele są naprawdę dobre i są, nie są aż za takie duże pieniądze, jak w Europie na przykład. Ja byłem w Chinach kiedyś, miałem ofertę pracy, no i postanowiliśmy przyjechać z całą rodziną na dwa tygodnie do Szanghaju, żeby spróbować takiego życia na co dzień. Co prawda mieszkaliśmy w pięciogwiazdkowym hotelu, no ale próbowaliśmy codziennie <coughs> przejechać się metrem, załatwić jakieś rzeczy na mieście. No jest to tragicznie, jest to ciężkie. No taki jeden przykład. Chcieliśmy popłynąć statkiem takim pasażerskim po żółtej rzece. Zobaczyłem, że tam są na parterze jest mnóstwo ludzi ściśniętych, a na pierwszym piętrze są sofy. Więc chciałem kupić bilet na tę sofę. No ale pani w okienku mi powiedziała, że nie ma biletów na sofę. Wszystkie bilety są takie same. Więc siedziałem i rozmawiałem z nią chyba przez pięć minut. Kolejka się zrobiła, więc facet podszedł do mnie i powiedział, żebym kupił te bilety dla żony i syna. I żebym... E, on mi za chwilę wytłumaczy, co i jak zrobić. No i... E, no i podszedłem do niego za chwilę. On mi powiedział, że jak będę z tymi biletami wchodził na statek, <clears throat> to temu facetowi, który sprawdza bilety, muszę dać dwieście, dwieście tutejszych, dwieście tutejszych R M B i wtedy on mnie wprowadzi na to pierwsze piętro. Eee, Czyli korupcja na każdym kroku. Pojechałem na jakiś tak, do takiej dzielnicy, gdzie było naprawdę ekskluzywnie i by były restauracje wyglądające na dobre. I chciałem, e, chciałem zjeść jakiś dobry obiad, no ale facet chciał ze mną mówić po angielsku, ale nie mówił. Znaczy mówił, powiedział kilka słów. Ja powiedziałem, no dobrze, no to przerzućmy się na chiński, bo po angielsku mówił średnio. Zaczęliśmy mówić po chińsku, to wtedy się zaczęliśmy do, normalnie dogadywać. No ale tak, poprosiłem steka, żeby był krwisty. pięć minut, pięć sześć minut maksymalnie. To mi przywiózł steka, który był chyba robiony z dwanaście minut. Chciałem wodę gazowaną zimną, dostałem bez gazu ciepłą. Chciałem piwo do tego jakieś, jakieś jednej niemieckie, dostałem piwo jakieś inne, też ciepłe. Moi klienci, którzy byli ze mną, podobnie, więc dostaliśmy to wszystko, co <laughs> dostaliśmy. Wypiliśmy po pół łyku piwa, zjedliśmy po kęsie tego steka i poszliśmy do następnej restauracji. Tak samo pamiętam, że kiedyś byłem na jakiejś podróży służbowej, chciałem szybko coś wyskoczyć, zjeść. Byłem na spacerze, poszedłem do Pizzy Hut. Czekałem najpierw na panią, żeby przyszła, a tam nikogo nie było w tej pizzy, znaczy klientów, ale było dużo bardzo ludzi z obsługi. Żeby przyszła i e, dała, żeby przyszła mi i dała jakieś menu. E, dała, poprosiłem o piwo. Piwo dotarło za dwadzieścia minut, ciepłe, więc ja poprosiłem, żeby mi to piwo przyniosła drugie, bo chciałbym się napić zimnego piwa. To drugie się pojawiło za kolejne czterdzieści, dwadzieścia minut, czyli w sumie czterdzieści, też było ciepłe. <clears throat> Pizza, która, którą zamówiłem, w ciągu pół godziny doszła do mnie i było to po prostu centymetr, bo to się na takich patelniach podaje. Centym-, centymetrowa warstwa oleju, na której leżał placek. Jak się go podniosło, to kapało z tego placka olejem. Też ugryzłem <laughs> i wyszedłem. Zapłaciłem rachunek oczywiście. I innych przykładów podam za chwilę więcej, ale nie chcę już więcej nagrywać, bo wszyscy się na mnie patrzą podejrzliwie. Zaraz, nie wiem, ktoś mnie poda na policję. Stop recording.